Zajazd nad Stawem dla swoich klientów chciałby życzyć z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia wszelkiej pomyślności, zadowolenia, zadowolenia z tego zajazdu, a ilość osób, która odwiedziła, świadczy o tym, że możemy się dalej rozwijać. Za to bardzo dziękujemy. Powstała rybaczówka, można połowić, popływać różnym sprzętem pływającym, ale także można skorzystać już ze spa. Zapraszamy serdecznie. Baza noclegowa rozwija się bardzo mocno. Od pierwszego maja otwieramy hotel. Prawdziwy hotel i myślę, że standardy w nim będą odpowiednio zachowane.